Krzysztof, gratulujemy wygranej. Kolejna obrona pasa WBO Intercontinental. Krok bliżej upragnionej walki o Mistrzostwo Świata. Zadowolony jesteś ogólnie z siebie dzisiaj?
Tak, coraz bliżej od tej walki, ale no niestety nie mogę tak boksować, jak dzisiaj boksowałem, czyli wdawałem się w bijatyki. A w szatni my już mówiliśmy z trenerem dokładnie, że żeby się nie bić, tylko boksować technicznie, pokazać ładny boks, ale no jeszcze mam w głowie niestety to tę bitkę, tak? Przeciwnik szedł na wymianę i nie chciałem mu ustąpić pola i też szłem na bitkę.
No ale tak jak zauważył Mateusz Borek, ta bitka to jest twoja natura, bo tak naprawdę jak boksowałeś, to chyba nie czułeś do końca tej walki. Dopiero jak zacząłeś wchodzić w wymiany, to widać było, że zapanowałeś nad tym, co się dzieje w ringu.
Tak, zaplanowałem, bo cały czas z trenerem gdzieś tam ćwiczymy ten półdystans, tą obronę. Jeszcze tylko gardę muszę wyżej trzymać, bo te ręce jednak mi opadają cały czas. Nie wiem, no mam to chyba wrodzone, ale no mówię, no jak wchodzę na ten większy pułap, etap, tak, to muszę to zmienić w jak najszybszym czasie.
Dużym utrudnieniem dla ciebie były te prawe proste jego, jednak długie ręce miał i kilka tych ciosów doszło do celu, zwłaszcza w pierwszej rundzie.
Szczerze myślałem, nastawiałem się, że będzie dużo wyższy i dużo będzie miał większy zasięg ramion. Coś w stylu Pawła Kołodzieja, ale no był niższy. No dochodziło parę tam celu, ale nie odczuwałem tych ciosów w ogóle, bardzo delikatnie bił, także spokojnie było to do przyjęcia.
Kiedy będziemy widzieli, że częściej zaczniesz bić prawą ręką?
No mam nadzieję, że już w pojedynku, jak to Mateusz Borek powiedział, z Tysonem albańskim, tak, to myślę, że tam już muszę bić prawą ręką, bo jeżeli nie będę bił, to tak naprawdę nie mam czego szukać w walce mistrzowskiej.
W trzeciej rundzie on złapał cię taką serią ciosów prostych. Wiesz, że jak Marco Huck by cię tak złapał, to mógłby cię nie wypuścić.
Tak, ale dokładnie Marco Huck, tak i Thierry Karl odkrywa się przy tym furiackim ataku, a właśnie go zastopowałem lewym sierpem i przestał bić, więc myślę, że z Huckiem, chociaż no Huck na pewno mocniej bije, także no mogłoby być to ciężko, ale na pewno bym wierzył w siebie.
Dwa razy sędzia cię upomniał, raz odjął ci punkt za ciosy poniżej pasa. Deprymowało cię to jakoś bardzo?
Tak, bardzo mnie to denerwowało, bo te ciosy cały czas mi się ślizgały po jego ręku. Te rękawice mieliśmy bardzo dużo wazeliny nasmarowane, się bardzo ślizgały. Ja biłem na dół, on robił tam bloki, się ślizgało po rękawicy i schodziło to poniżej pasa. A uderzenie, wiadomo, szło już w dół, więc no były to faule, ale to tak naprawdę nie z mojej winy.
Kolejna walka to będzie właśnie ten eliminator do pasa WBO z Nurim Seferim, czy jeszcze po drodze zaboksujesz z jakimś słabszym przeciwnikiem?
Nie ma już słabszych przeciwników, teraz już eliminator. Czekamy na datę i szykujemy się. Mówiłem już w ringu, że chwilkę odpoczynku, tam niecały tydzień odpoczynku i wracam do gry.
Ale czemu to był kolejny występ, po którym nie jesteś zadowolony z siebie?
No bo mówię, no tak fajnie robiłem na tych treningach technicznie, wszystko, sparingi fajnie na technikę wychodziło, oszukiwałem tych przeciwników po zwodach, a tutaj no niestety jeszcze kurde w tej głowie coś siedzi, żeby się pobić. No i dlatego nie jestem zadowolony, bo mówię, no na treningach to inaczej wygląda, a w ringu inaczej.